Jak widzieliście niedawno na Stories, dostałem do testów zestaw kosmetyków Angry Beards. Najciekawszy dla mnie jest Beard Doping, który przyspiesza przyrost brody, między innymi wpływając na ukrwienie mieszków włosowych, a także na prostowanie się włosów. Aplikacja jest prosta, wystarczy kilka razy nanieść na brodę i rozsmarować. Oczywiście należy to stosować na czystą brodę i najlepiej na krótką, tak żeby krem dotarł do skóry. O czystość brody pomoże zadbać szampon. Łatwo się aplikuje, ma fajny zapach i dobrze się pieni. Na czystą i odżywioną brodę można nałożyć Merchant Beard Oil. Ten gęsty olejek dzięki witaminom nawilża brodę, modeluje ją i odżywia. Łatwo się rozprowadza, a na koniec dla lepszego efektu warto przetrzeć brodę kartaczem.